Witam serdecznie na kolejnym wideo, tym razem z update'em rynkowym na temat aktualnej sytuacji i tego, co myślę o tym, gdzie jesteśmy, gdzie nie jesteśmy, choć już tutaj na wstępie zaznaczę, że sytuacja nie jest moim zdaniem do końca jasna i jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. W pierwszej kolejności, jak spojrzymy sobie na ten wykres, to możemy wywnioskować, że na obecnym etapie cyklu, a więc w tym momencie, radzimy sobie lepiej niż na tym samym etapie cyklu w cyklach poprzednich, a więc tych, w których mieliśmy bessę z prawdziwego zdarzenia. Jest to jedna z takich zauważalnych na tę chwilę różnic. Jak przejdziemy sobie z kolei tutaj na wykres BTC, to tutaj można by się zastanawiać, czy czeka nas kontynuacja trendu byczego, czy jest to tak zwane odbicie zdechłego kota. Wszyscy eksperci są już stuprocentowo pewni, że jest to odbicie zdechłego kota i jakby są przekonani, że jest to ten drugi wariant, jednak należałoby mimo wszystko zapytać, czy aby na pewno, no bo spójrzcie sobie, gdzie jesteśmy aktualnie i jak prześledzicie te momenty w cyklach poprzednich, gdy mieliśmy kontynuację trendu wzrostowego, wtedy sytuacja na wykresie wyglądała dokładnie tak samo. Jednocześnie spójrzcie na odbicie zdechłego kota. Tutaj ono rzecz jasna również jakby rozwijało się z podobnego wykresu, tylko że na ten moment nie mamy jeszcze wykresowego potwierdzenia jednego czy drugiego scenariusza. Historycznie w 2018 i 2014 roku sytuacja, że Bitcoin nie wrócił na 50-dniową średnią kroczącą, kończyła się w taki sposób, że wróciliśmy na ten przedział wsparcia dla bull marketu, który obecnie mamy między 99 i 102 tysiącami dolarów, nawet trochę wyżej. Także ja osobiście, tak jak od jakiegoś czasu Wam tłumaczyłem, że w grudniu najpewniej nic wielkiego się na rynku nie wydarzy, tak jak tłumaczyłem, że w pierwszym kwartale prawdopodobnie będzie lepiej, tak na chwilę obecną w dalszym ciągu podtrzymuję swoją teorię i uważam, że powinniśmy w pierwszym kwartale tutaj wrócić na te przedziały od 99 do 102 tysięcy. Przemawia za tym oczywiście dodatkowo fakt, że mijają 3 miesiące od ostatniego ATH i zwykle jest tak, że po 3 miesiącach kończą się tak zwane wyprzedaże związane z tym przeświadczeniem, że jesteśmy w bear markecie i następuje powrót na wyższe poziomy, co jest bardzo prawdopodobne, patrząc na to, że tym razem mamy mniej ujednolicone zdanie na temat tego, w jakim momencie cyklu się znajdujemy, to znaczy wydaje mi się, że mamy zdecydowanie więcej zwolenników kontynuacji trendu wzrostowego niż w cyklach poprzednich. W cyklach poprzednich tak naprawdę już każdy na tym etapie gdzieś tam wiedział, że zmierzamy w kierunku bessy. Tym razem jest tak, że część osób jeszcze głosi, że no jednak dalej będziemy kontynuowali te wzrosty. Drugą kwestią jest oczywisty fakt odnośnie braku euforii w okolicach szczytu, który tak naprawdę w dalszym ciągu może rzutować na przebieg tego wszystkiego, co pokazywałem jakby już na początku tego wideo na przykładzie właśnie wspomnianego tam wykresu. Podsumowując, moim zdaniem wrócimy gdzieś tam w okolice 99, 102 tysięcy, może trochę wyżej i dopiero wtedy będziemy wyrokować, obserwując zachowanie Bitcoina. Jednak na obecną chwilę zdecydowanie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że po prostu pierwszy kwartał będzie lepszy niż końcówka roku, tak jak to mówiłem. No i tutaj jeżeli chodzi o osoby opowiadające się że za supercyklem, to myślę, że na tym etapie nie jesteśmy w stanie tak naprawdę niczego przesądzić. Po pierwsze, moim zdaniem pierwszy kwartał nam tego nie powie, bo tak jak już mówiłem, pierwszy kwartał najpewniej będzie zielony. Drugi kwartał, tutaj być może, jeżeli zaobserwujemy, że na rynku niewiele się będzie działo, że będzie to bardziej konsolidacja niż odpływy, to wtedy może być to sygnał, że być może jednak ten supercykl będzie, tak? Natomiast pełne takie potwierdzenie tego, moim zdaniem dopiero będziemy mieć gdzieś tam w okolicach półrocza, czyli w okolicach końcówki lata, być może w okolicach października, no bo wtedy przypada ten taki zgodny z cyklicznością dołek na Bitcoinie. No i wtedy będziemy obserwować, jak się Bitcoin zachowuje, jak zachowuje się rynek. Będziemy mogli wtedy już cokolwiek na ten temat powiedzieć. Na ten moment, tak jak mówiłem, możemy tutaj moim zdaniem spekulować tylko i wyłącznie na temat tego pierwszego kwartału 2016 roku. No i moim zdaniem, tak jak już mówiłem, pierwszy kwartał 2026 roku będzie zielony, patrząc na to, że no, od ATH, od października przede wszystkim tutaj mieliśmy spadki. To po pierwsze, że nie mieliśmy euforii gdzieś tam związanej z tym ostatnim ATH. No i trzecia kwestia to jest właśnie ta, o której powiedziałem przed chwilą, czyli te poziomy, które tutaj, no jakby, co możemy jakby wyczytać bezpośrednio z wykresu. Także ja myślę, że w najbliższym czasie po prostu będzie lepiej niż w grudniu. No i podtrzymuję swoją teorię tutaj, że gdzieś tam prawdopodobnie, no ja przynajmniej na to liczę, że w tym pierwszym kwartale wrócimy w okolice 99-102 tysięcy. No i dalej będę obserwował oczywiście, jak będzie zachowywał się Bitcoin i będziemy robić update'y odnośnie tego, w zależności od tego zachowania będziemy ewentualnie tutaj szacować, w którą stronę dalej podąży rynek. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia, cześć.